Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy Pro i witam Cię w kolejnym odcinku naszego cyklu Ubierz się na rower. Pierwszym odcinku w roku 2021. Jak widać, udało się dobrnąć i zamknąć ten poprzedni rok, który nie wszystkim kojarzy się bardzo dobrze, i zacząć nowy. Internet działa, sklep działa, towarów jest nie za dużo, ale mamy jeszcze się czym pochwalić i przystępujemy tym samym do kolejnego sezonu, można by powiedzieć, naszych kolarsko-modowych poradników. Dzisiaj skupimy się na kolorowych, jak to dla nas zwykle w naszym przypadku bywa, produktach służących do grzaniu głowy oraz do grzaniu tego, co jest troszeczkę niżej, czyli szyi i twarzy. Czyli skupimy się na czapeczkach i kominach od polskiej marki Trofeo, która, jak wiecie i jak wiele razy mówiłem, zaczęła swoje istnienie w naszym sklepie, a teraz jest tak jakby osobnym tworem i dalej kontynuuje kolorowanie kolarzy. Poświęcimy dzisiaj chwilkę nowości, którą na stronie widzicie już od jakiegoś czasu, od grudnia, natomiast no, też nie było dawno filmu z tego powodu, że były święta, prezenty, pakowanko, inwentaryzacje. Wracamy teraz z poradnikami. Czapka się nazywa po prostu czapka jesienna pod kask, co oznacza także, że jest wiosenna. Jest to seria takich czapeczek w postaci czepków, które są wykonane, które są ozdobione wzorami znanymi z na przykład koszulek Trofeo Cycling z poprzednich, a także z bieżącego sezonu, ale są także nowe wzory, które być może zostaną przeniesione na koszulki kolarskie w przyszłym sezonie, czyli właściwie w tym. Teraz trzeba uważać, co się mówi za to, co jest, to, co było, bo teraz jest 2021. I czapeczki kosztują 79 zł, są w jednym rozmiarze, są wykonane z materiałów syntetycznych, co też mówi nam właściwie nie metka, ale taki nadruk, który tutaj to też jest taki właściwie ekologiczny sposób nadrukowywania, przekazywania informacji niezbędnych, nie w postaci osobnej metki, ale po prostu nadruku na wewnętrznej stronie. Czapki są w jednym rozmiarze, wykonane są z poliestrowych materiałów dobrze wysychających i nie gromadzących wilgoci. I wspólną cechą tych czapek jest to, że materiał w tej dolnej części, ten tak zwany mankiet, jest podwójny, a cała góra jest pojedyncza, co ma wpływ po prostu na ciepłotę tej czapki. Może ja przymierzę coś takiego uniwersalnego, jeżeli chodzi o wzór, czyli ten wzór konfetti. Tak ta czapka się prezentuje na mojej głowie. Moja głowa, jak pewnie wiecie, ma rozmiar 58 i ta czapka bardzo fajnie leży, mimo że wydaje się dosyć dobrze przylegająca, to na pewno nie jest ciasna i na przykład ja od razu gorzej słyszę. Może zacząłem głośniej mówić, to jest taki objaw na przykład zatkania sobie uszu, co świadczy o tym, że tutaj faktycznie ten materiał jest grubszy i on będzie lepiej izolował zatoki, czoło i uszy i tutaj chronił tą odsłoniętą część karku przed chłodem. Czapki, jak sama nazwa wskazuje, są pod kask.
Tu mamy kask Valegro, też w rozmiarze M, który jak widać świetnie się z tą czapką komponuje. Bardzo fajnie zakrywa uszy i jest bardzo przyjemna. Myślę, że będzie dobrym towarzyszem wycieczek jesiennych i wiosennych. Co do rozmiaru, to na dziewczynach, na mniejszych głowach też super leży, ale na przykład przez ten fakt, że ja mogę ją sobie tak ponaciągać jeszcze trochę, mogę mieć pewność, że będzie dobra na też większe głowy. O kominach TROFEO, tych jesiennych, mówiliśmy już nie raz. Dostępne są też niemalże w tych samych wzorach co czapki. Nie będziemy się im zbytnio tutaj teraz przyglądać z bliska, natomiast są to też grubsze takie troszeczkę produkty. Też słychać po tym, jak mam przytłumiony głos, że jednak jest ta przepuszczalność powietrza trochę mniejsza. Kominy są po 69, czapeczki są po 79. Możecie sobie sprawić albo komuś taki fajny zestaw dobrany kolorystycznie, czapka plus komin i jest to wszystko podawane w takich fajnych, ekologicznych opakowaniach z ekologii właśnie i z takiego racjonalnego podejścia do wykorzystania ziemskich zasobów i korzystania z tychże słynie właśnie Trofeo Cycling, które to postawy i które marki będziemy z otwartym sercem i pełną mocą promować w naszym sklepie. Tyle na dzisiaj. Musiałem się trochę rozgrzać po dłuższej przerwie w występowaniu przed kamerą. Kolejne nagrania już niebawem. Wszystkiego dobrego, korzystając z okazji w nowym roku i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.